Trzeba sobie ułatwiać życie, oszczędzać czas, skoro tak wszyscy pędzimy, więc sprawdzimy elektryczną szczotkę do czyszczenia rzeczy. A Function Cleaning Brush. Tym razem sprawdzimy takie szczotki do czyszczenia różnych rzeczy, które są elektryczne, więc przyspieszają pracę. Ostatnio mówiłam już o jednej takiej szczotce mopie elektrycznym, bo jeszcze ma tą długą rączkę, więc tamten jest też nazywany mopem elektrycznym. Ale tym razem sobie sprawdzimy tańszy odpowiednik. Trochę pudełko się uszkodziło, ale to tam chyba nic nie szkodzi. Zobaczmy sobie najpierw, co mamy w środku. No tańszy odpowiednik, no to trochę ubożej wygląda, ale mamy tutaj tą główną część, która właśnie jest elektryczna. Ładowanie też jest na USB, tak jak w tych droższych odpowiednikach. Do tego mamy różne końcóweczki. Taka. Widać, że tutaj włosy są mniej gęste o wiele niż w tej, która była pokazywana ostatnio, ale też jeszcze w miarę sporo ich jest. Potem jest taka gąbeczka typowo przypominająca kuchenną. Do tego jeszcze taka gąbeczka właśnie z tą częścią trącą mocniej. Kabelek USB, bo mówię, naładowanie to jest. No i instrukcja, tutaj już taka bardzo skrótowa. Właściwie tyle mamy, bo w środku to już jest tam, no, <laughs> takimi znaczkami zapisane. Dobrze. No, czyli do wyboru mamy tutaj różne gąbeczki. Ja tak myślę, ta umywalka, bo chcę umywalkę wyczyścić, jest dosyć mocno brudna, to może sobie tą założymy. O. Czy działa? O, proszę bardzo. Tak samo się kręci. Pewnie się zastanawiacie, do czego to służy, po co to stosować. No przede wszystkim, żeby sobie ułatwić pracę, przyspieszyć, żeby nie było trzeba tak mocno przyciskać ręki do powierzchni, która jest brudna, tylko żeby właśnie szybko, dokładniej, bo też to wejdzie w mniejsze szczeliny, wyszorowało nam ją. No, ale trzeba dobrze też dobrać, do jakiej powierzchni tego używamy, żeby też jej nie zniszczyć. Na przykład tu te włosy nie są aż takie twarde, ostre, więc myślę, że umywalka się chyba nie powinna zniszczyć, jeżeli to tym wymyję. No, jeżeli tak od czasu do czasu, bo często to chyba jednak lepsze by były tutaj te gąbeczki, które też Wam pokazywałam. To zaraz sobie zrobimy test. No i umywalka jest brudna, już tak trochę bardziej powiedzmy niż zazwyczaj, bo i tutaj mamy brudny, zwłaszcza taki osad widać przy spływie.
Tutaj jeszcze tak samo mamy na brzegach dosyć zabrudzone. No może no nie ma tragedii, no ale na czymś to muszę sprawdzić. No a tutaj jednak czysto nie jest, więc sobie zobaczymy, jak to poradzi sobie z takim brudem. I tak, urządzenie jest elektryczne, więc nie będę tego całego zanurzać pod wodą, tylko po prostu sobie trochę zmoczę tutaj końcóweczkę. No i na razie zobaczmy samą wodą, jak to się wymyje. A najwyżej zaraz użyję jeszcze jakiegoś detergentu. No tutaj widać, że ta powierzchnia u góry się wymyła. Jedynie trzeba to teraz opłukać, bo to nie spłynęło wszystko. Także samą wodą dało radę to tak doszorować. Tylko brakuje mi tutaj takiej końcówki, żeby dobrze się dostać tu, do kranu. Bo tutaj zawsze przy kranie się też jednak zbiera. A tam tak trochę te włoski dosięgają, ale tak nie do końca. Dobra, to teraz ta gorsza część, ten dół. O matko, tutaj jeszcze takie jakieś włosy są, fuj. No to muszę najpierw zebrać papierem. To nie myślałam, że jest aż tak źle. Dobra, ale ten osad myślę, że tutaj w miarę dobrze widać, który mamy przy samym spływie. Także postaramy się to teraz wyczyścić szczotką. Zobaczymy. No to tak, od góry, jak tutaj było trzeba się tylko wokoło dostać, to super, bez problemu to wymyło. Ale widać, jeżeli to już nie jest tak wokoło właśnie akurat, tak żeby te nam włosy fajnie tutaj pasowały, to jak było trzeba wejść tutaj głębiej już do tego drugiego odpływu, co mamy wyżej, no to tu już tak fajnie to nie weszło. O, coś tam wyczyściło, ale już nie aż tak idealnie. Także, no, troszeczkę by się tu przydało więcej końcówek, myślę. Bardziej precyzyjnych, węższych. Jeszcze sobie to zobaczmy, jak to wyczyścimy, jak to się będzie prezentować. Dobra, sprawdzamy aktualny stan. No trzeba to opłukać, ale powiem Wam, zobaczcie, jak to pryska. Tu pełno jest teraz brudu. Kurczę, ja się też tak ubrałam do tego sprzątania, no. Ciekawe, czy nie jestem też cała opryskana. Jeszcze się nie udało do końca. Jak widać, jeszcze muszę tutaj popróbować to wyczyścić, bo jeszcze jest sporo brudu.
Dobra, i sprawdzamy tego stan. Zobaczcie, tutaj się fajnie wymyło. W tych szczelinach w srebrnej części, no, można powiedzieć, że jest niemal idealnie wyczyszczone. Wiadomo, z tej strony też. Ale jak się przypatrzymy, to tak jak mówię, no brakuje tutaj takiej w pełni precyzyjnej szczotki, takiej może mniejszej, bo no nie doczyściło się to akurat już tutaj. Jest problem, żeby się dostać do takich wnęk, które właśnie nie są tak naokoło, na zewnątrz, tak jak tutaj też było tak o, na zewnątrz, tylko właśnie żeby wejść do takich głębszych otworów, bo tutaj tak samo, no to już jest głębszy otwór, to nie jest tak od góry tylko, żeby przejechać szczotką, tylko tam trzeba się do środka dostać. Więc to w miarę jest wyczyszczone, ale nie idealnie. Podsumowując, czy warto, czy nie warto, no to ta tańsza wersja też daje radę, chociaż brakuje tutaj mi tych kolejnych końcówek bardziej precyzyjnych, jeżeli chcę faktycznie w każdej szczelinie dobrze wyczyścić. No, jak ktoś chce sobie troszkę zaoszczędzić czas, no to na pewno można. A czy warto przepłacać i kupować jakieś ekstra dużo droższe wersje? To zależy, co chcemy wyczyścić. Zasubskrybuj i daj znać. Może mam wypróbować kolejne końcówki?